Cofnijmy się do początków dwudziestego wieku. Lasami Stefana hrabiego Łąckiego w powiecie nowotomyskim w Wielkim Księstwie Poznańskim administruje Roman Gruz, absolwent Akademii Leśnej w Tarancie, wybitny leśnik, praktyk, który wiedzą teoretyczną oraz doświadczeniem w prowadzeniu gospodarstwa leśnego dzielił się z innymi poprzez wydawanie drukiem fachowych broszur, a także zamieszczanie licznych artykułów w prasie branżowej. Jest rok tysiąc dziewięćset szósty. Urząd Leśny Romana Grusa mieści się w Grudnej, koło Lwówka. Nadleśny opracowuje przyrząd do przenoszenia i przewożenia sadzonek z bryłką, który nazywa pinoferą. Oto jak opisuje ten wynalazek profesor Uniwersytetu Lwowskiego Aleksander Kozikowski w czasopiśmie naukowym Sylwan z lutego tysiąc dziewięćset ósmego roku. Sadzenie drzewek z bryłką należy do najstarszych i najpewniejszych sposobów uzupełniania młodników, powstałych z obsiewu górnego lub zagajników, których szeregi zdziesiątkowały choroby i owady. Mieliśmy wprawdzie świdry Hajera i tak dalej do wyjmowania bryłek, ale dotychczas nie miało to sadzenie w praktyce takiego szerokiego zastosowania, na jakie bezwarunkowo zasługuje z tej prostej przyczyny, że było możliwe tylko na lepszej, zwięzłej glebie, w której bryłka się nie rozsypywała. Lecz nawet i takie bryłki nie wytrzymywały dalszego przewożenia, jeśli się je nie obwiązywało szmatami. Kwestię tę rozwiązał nadzwyczaj prosto i praktycznie wielkopolski nadleśniczy Roman Gruz, skonstruowawszy w roku tysiąc dziewięćset szóstym Pinoferę, przyrząd do przewożenia i przenoszenia sadzonek z bryłką. Praktyczność tego przyrządu była tak w oczy bijąca, że wszyscy leśniczy zebrani w dniu jedenastego października roku tysiąc dziewięćset szóstego na walnym zgromadzeniu Wydziału Leśnego Centralnego Towarzystwa Gospodarczego na Wielkie Księstwo Poznańskie, tam gdzie model ten po raz pierwszy oglądano, radzili swemu koledze, by czem prędzej opatentował swój pomysł. W rzeczy samej uzyskał wynalazca wkrótce patent. Przyrząd składa się z drewnianej klatki, w której spoczywają blaszane rynienki z sadzonkami i rydla, specjalnie skonstruowanego do wyjmowania sadzonek. Klatka składa się z ram złączonych w środku przez ścianę poprzeczną. Ściany boczne tworzy sześć listew, w których znajdują się wyrżnięcia półkoliste, aby w nie włożyć blaszane rynienki z bryłkami. Rynienki spoczywają drugim końcem na podobnych listwach, przymocowanych przy ścianie środkowej. Dla łatwiejszego przenoszenia są środkowe listwy zewnętrzne przedłużone w rękojeści.
Sadzonki wykopuje się rydlem, który ma wygląd rynienki, wbijając go z dwóch stron. Po drugim wbiciu rydla wyjmuje się na nim sadzonkę z bryłką i składa się na rynience, która leży obok na ziemi. Drugi robotnik zbiera rynienki z bryłkami i składa je na klatkach. Rynienki leżą trochę pochylone ku środkowi klatki, tak że nawet przy znacznym ciężarze samej rośliny wypadnięcie lub wzajemne uszkodzenie się sadzonek jest wykluczone. Również dobrze trzyma się na nich gleba, nawet sypka. Na miejscu sadzenia robi się tym samym rydlem odpowiednie jamki, w które wpuszcza się sadzonki razem z rynienką. Jeśli robota ma szybko postępować, potrzeba przynajmniej pięciu ludzi, sześć pinofer i jednego konia z wozem. Podział pracy w takim razie jest następujący. Dwóch ludzi i dwie pinofery przy wykopywaniu sadzonek. Jeden człowiek, dwie pinofery i koń z wozem w drodze. Dwie pinofery i dwóch ludzi przy sadzeniu. Sadzenie z bryłką pozostanie wprawdzie nawet przy użyciu pinofery zawsze kosztownym, lecz jeżeli się uwzględni, że jest to czasami jedyny sposób do uzupełnienia młodników, na przykład w młodniku napadniętym przez osutkę, że sadzenie to można uskutecznić w czasie, kiedy na inne sposoby kultury jest jeszcze za zimno lub już za zimno, że można przesadzać, chociażby wegetacja już się rozpoczęła, może ono być sposobem rentownym. Uznały też ważność i praktyczność pinofery, tak pisma zawodowe niemieckie, przez umieszczenie bardzo pochlebnych recenzji lub odpowiednich artykułów z podaniem ryciny. Tym bardziej więc powinniśmy Polacy przekonać się o wynalazku naszego ziomka. Rękojmią tak praktyczności pinofery, jak i sadzenia przy jej pomocy jest w każdym razie też i to, że leśnicy w Wielkopolsce już zaprowadzili ją w swych zarządach i chwalą ją jednogłośnie, niemal aż nadto. W końcu dodać jeszcze wypada, że jeden egzemplarz pinofery, składający się z klatki, rydla i czterdziestu ośmiu rynienek, kosztuje sześćdziesiąt marek. Zamówienia przyjmuje wynalazca nadleśny Roman Gruz. Grudna, Poczta Bolewice, powiat Nowy Tomyśl w Wielkim Księstwie Poznańskim.